Nie mogłam uwierzyć, co Julek zrobił, jak wróciliśmy do domu ze szpitala, ale zacznijmy od początku. Nad ranem po porodzie zostałam przewieziona do swojego pokoju, który w teorii był dwuosobowy, ale przez większość czasu byłam sama. Pierwsze, co zrobiłam, to poszłam spać. W międzyczasie dostałam też śniadanie i obiad, a po południu przyjechał do nas Julek. Dostałam piękny bukiet kwiatów i coś, na co czekałam chyba najbardziej, czyli łososia. Przez cały dzień uczyłam się przystawiać małego do piersi i powiem Wam, że to było najtrudniejsze i najbardziej bolesne doświadczenie w moim życiu. Już przy pierwszym karmieniu, zaraz po porodzie, mały poranił mi brodawki i od tego momentu każde kolejne karmienie było bardzo bolesne. Następnego dnia mieliśmy wyjątkowych gości. Najpierw przyjechali moi rodzice, a później mama Julka. Powiem Wam, że jedzenie było całkiem dobre, ale to w tym pudełeczku pachniało jak karma dla psów, więc bałam się spróbować. Trzeciego dnia miałam już troszkę więcej siły, więc nagrałam Wam lepiej mój dzień. W nocy oczywiście pobudki na karmienie. Wychodziło nam to już coraz lepiej. Rano szybka sesja noworodkowa Fresh czterdzieści osiem, bo przecież nie byłabym sobą, gdybym nie zrobiła sesji. A jak ktoś nie wie, to zajmuję się fotografią, między innymi właśnie noworodkową. Po sesji czas na pielęgnację, zmianę pieluszki i kremowanie. Jak już mały się najadł i zasnął, no to czas na moje śniadanko. Później zaczęłam się pakować, bo jeśli badania dobrze pójdą, no to wyjdziemy dziś do domu. Te woreczki strunowe to super sprawa, żeby sobie posegregować rzeczy. Walizka mniej więcej została spakowana, więc czas na karmienie i obiad. Badania wyszły dobrze, więc jedziemy do domu. Zobaczcie tylko na tą kruszynkę w tym nosidełku, no cudo. No i już jako trzyosobowa rodzinka wracamy do domku. A tam czekała na nas taka super niespodzianka. Ja się oczywiście popłakałam, bo nie spodziewałam się takiego miłego powitania. Mały nie będzie tego pamiętał, ale ja tak. Mam najlepszego chłopaka na świecie, wiecie? Czas na pierwszą zmianę pieluszki w domu, karmienie i spanko. Wyszłam jeszcze na chwilę do ogródka podlać roślinki, bo przez te kilka dni były straszne upały. A tak wyglądał mój brzuch dwa dni po porodzie i od razu pięć kilo mniej.